Towarzyszu Płatkow, dziś wielki dzień. Robimy test naszej bomby wodorowej, którą mamy zamiar spuścić na czwartą Rzeszę. Chodź, sprawdzimy, jak to działa.
Dobrze.
Towarzyszu Płatkow, czy jesteście gotowi?
Tak, jestem bardzo gotowy, towarzyszu MaryPire. A więc wszyscy na to czekaliśmy.
Wszystko ustawione? 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Towarzyszu Płatkow, czemu to nie działa? Czemu to nie wybucha?
Czemu to nie wybucha?
Towarzyszu Płatkow, czemu to nie działa?
Nie wiem, pójdę sprawdzić.
2 hours later.
Tylko bądź ostrożny.
Dobro. Ej, a może po...